Rodziny ofiar po raz drugi przybyły do kancelarii premiera, by postawić trudne pytania.
Sądzę, że pan premier będzie nam chciał ujawnić chociaż rąbek jakiejkolwiek tajemnicy.
W zamkniętym dla mediów spotkaniu wzięło udział ponad sto osób. Niektórzy wyszli, zanim dobiegło końca.
Pan premier powiedział nam, że to nie jest przesłuchanie, więc nie będzie odpowiadał w taki sposób, jakbyśmy sobie tego życzyli.
To, z czym się dzisiaj spotkaliśmy, to była i strata czasu, i wyśmiewanie naszych pytań.
Po spotkaniu u premiera część rodzin udała się do Belwederu, gdzie para prezydencka zorganizowała spotkanie opłatkowe. Niektórzy na żadne ze spotkań w ogóle nie przyszli. Prezes PiS w tym samym czasie brał udział w partyjnej konwencji z młodzieżą.
Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i
Wczoraj przed Pałacem Prezydenckim wśród pochodni i transparentów przemawiał do obrońców krzyża.
Że przyjdzie dzień zwycięstwa, przyjdzie dzień prawdy. Wy jesteście tymi, którzy będą mogli mówić, to zwycięstwo jest naszym zwycięstwem.
W wywiadzie dla amerykańskiego Newsweeka Jarosław Kaczyński użył jeszcze mocniejszych słów. Stwierdził tu cytat: gdyby Polska miała normalny system polityczny, Komorowski i Tusk musieliby ustąpić. Ich moralna i polityczna odpowiedzialność za tę katastrofę jest oczywista.
Jest to po prostu żenujące. To, to jest spór, który do niczego nie prowadzi, spór, który odbywa się w obliczu śmierci prezydenta Polski. To nie ma żadnego sensu.
Pytań o sens nie brakuje. Czemu ma służyć powoływany przez PiS Ruch Pamięci Lecha Kaczyńskiego? Czy komisja śledcza, której powołania domagają się przedstawiciele Stowarzyszenia Polska jest najważniejsza, ma szansę cokolwiek wyjaśnić?
Trudno mi przypuścić, żeby jakakolwiek komisja w tak ogromnej sprawie wykazała się czymkolwiek więcej poza jarmarkiem przed telewizorami.
Spotkanie rodzin smoleńskich z premierem zbiegło się z opublikowaniem wywiadu, jakiego Rzeczpospolitej udzielił Edmund Klich, polski akredytowany przy rosyjskim Międzypaństwowym Komitecie Lotniczym. Edmund Klich stwierdził w nim, że procedury lotnicze są dobre, ale w wojsku nie są przestrzegane. Obowiązuje zasada, jak się uda, to się uda. Wylądowałeś, to jesteś bohaterem. Jak to zrobiłeś, w jakich warunkach, według jakich procedur, to nieważne. Za tydzień mija termin, jaki Polska ma na przekazanie uwag do raportu rosyjskiego maku. Raportu, który oficjalnie ma być opublikowany najprawdopodobniej w styczniu. Trudno było się spodziewać, że w czasie spotkania z premierem rodziny ofiar usłyszą coś nowego. Trudno się też spodziewać, że ucichnie polityczny szum wokół tragedii. Warto mieć nadzieję, że emocje nie wezmą góry nad merytorycznym wyjaśnieniem przyczyn katastrofy. Robert Gusta, Wydarzenia.